Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jest Nick888 i witam was już w następnym odcinku Spyro the Dragon. W tym odcinku przeszliśmy ten cały chapter tutaj, cały ten świat. I tym razem w tym odcinku idziemy tam, do następnego świata. Chyba przeszłem ten świat na 100%, tak. O, kurde, sorka. Znaczy nie na 100%, ale ważne, mam te wszystkie jajka, jak widać tutaj. Stonehill, brakuje mi parę. I no, Stonehill, Dark Hollow troszeczkę tak ze 8 diamentów, Town Square. Toasty mamy na 100%, mnie bardzo cieszy. Dobra, nieważne, jedziemy do następnego świata. To możemy później przejść. <clears throat> Sorka, bo to ja wstałem i no, <laughs> nagrywam. Ja chcę do Peacekeepers. Dziękuję. Dobra, jedziemy tam teraz. Entering Peacekeepers World. No, tym balonikiem teraz tam wylądujemy. Okej. Peacekeepers. Drugi świat. <laughs> Titan.
Welcome to Peacekeepers, Spyro. Look how our treasure has been turned against us and stolen. Recover our treasure, Spyro.
Collect treasure. Got it.
Czyli musimy zbierać skrzynki, ale to już było jasne. Czekajcie, bo tu zapomniałem coś ustawić. Kamera na aktywny. To się lepiej będzie obracał, szybciej. A pierwszy otwór. Dobra, kamera szybciej idzie. Opa. A właśnie to są te, co strzelają. <laughs> Tak się to zrobi. O. I teraz mogę to używać. Czekaj, jak to było. Ach, ta kamera jeszcze szybko się obraca. Nie, nie tak? Jak się to odwracało? Ach, ta kamera. A. Tam. Cyk. Uuu. <laughs> O, fail. To muszę bardziej w tą stronę. Ach, nie tak. No come on. Spyro. Tak, o. I kabum. <laughs> Dobra, trochę HP dla Sparksa, a nie potrzebuję. Dobra.
Tu są też skrzynki. O, zabierz. Okej. Posprzątamy tutaj. O, zginął, okej. O, tu nikogo nie ma. Też nikogo nie ma. A kuku! <laughs> Dobra. Też ktoś jest. A wszystkie też zjadę. Nic nie da. No, pal to. Okej. Też spalę ich. Okej. O, następny smok. Magnus.
Hi, Spyro! Sparks the Dragonfly has been doing a good job protecting you. Make sure to keep him strong by feeding him lots of butterflies.
Też nam powiedział, że chroni nasz Sparks, ale to było przecież jasne i że możemy ją dać jej siły, jedząc motyle. O, nie tak. Czyli motyle się zdobędzie od tych tutaj. Takich malutkich zwierzątkach. Ale okej. Tutaj, jak to się zrobiło? Aha. Tak, tak. Tak i tak. Nie. Tak. O, fail. O, jak się to obracało kamerę. Ta kamera tutaj jest taka dziwna. <laughs> O. Dobra. Sprawdzimy też, że tu ktoś jest. O, jednak. <laughs> To są skrzynki, je się zdobył. Jak się... Aha, już wiem. <clears throat> O. Tak. <laughs> Fajnie w ogóle jak ta kula się odwraca, tak. Pod kątem. No nie. Och. Ale mnie strollował. No. Pięknie. Okej. I hop. To są inne światy. Doktor Shemp. Tak, doktor Shemp. Oczywiście wszystko znowu zbierzemy. Nie! Jezu! No Spyro, co ty robisz? A nie, sobie przecież ja kontroluję Spyro. Fail. <laughs> Dobra, muszę troszeczkę dla Sparksa życie zebrać. No tyle.
No okej. Już mamy znowu full. Darmowy HP. <laughs> I teraz, jak dobrze widzę... A, no właśnie. Jak ja jeszcze główkowałem z tym. A, co tutaj jest? Nightfly. No, <laughs> jaki fej. Trzeba z tej... No. O, tak. Dobra, następne diamenty. Tak dobrze widziałem, to tam jest smok, to tak? A no właśnie, jajko. Gunnar.
Well done, Spyro! Keep up the good work and I know you'll fulfill your destiny.
Destiny? I just want to kick some...
Just toast those enemies and collect the treasure!
Dobra, nie było. <laughs> Ktoś zbieram, zbieram. No chodź tutaj. Zaraz ci zdobędę. No. <laughs> No nie, co to... Och. Ja, tak, to zobaczymy, kto się będzie śmiał. Nie, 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 nie. Fail, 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 fail. O, co to było? Dobra, opłacało się. <laughs> O, nie mam nawet HP. Lepiej zapiszę. Save. Okej. Okay. Muszę Sparksa zebrać. Okej. Tam chyba powinien umieć latać, tak? Dobra. To było dobrze. Uuu. Teraz. Och. No. No. Trzeba w idealnym momencie trafić zawsze. Coś wypróbuję. Tylko niech ta kamera cholerna się odwróci. <laughs> Tu potrzebuję klucz. A, mam klucz przecież. Pięknie. Okej. Teraz jak wrócić... Aha, tak. Okej. HP, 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 HP.
Okej, mamy full. Jeszcze raz się rozglądamy, czy mamy wszystko. I jak dobrze widzę, tutaj jeszcze coś jest. No. Ach. HP. Znaczy życie. Ice Cavern. Okej, tam też zaraz pójdziemy. No. Jezu, co tak failuje? A ważne. Dobrze jest to, że tu jest tak dużo żarcia dla Sparksa. No. Okej. To było załatwione. Wszędzie już chyba byliśmy. Tu jeszcze jest. Jakim cudem? Jakim cud? Ech. No co? No. LOL! <laughs> Niemożliwe, naprawdę niemożliwe. No ale dobra. Tu już... Jeszcze jedna skrzynka, kolejna skrzynka została. I 100%? Jest, 100% jest. Lol. A dobrze, jest 100%. Okej, to idziemy do jakiegoś świata, na przykład tutaj. Ice Cavern. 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 Entering Ice Cavern. To jest 100% zebranych diamentów. To mnie bardzo cieszy. O, ten świat. Lubię go. Strasznie go lubię. <laughs> A zobaczycie dlaczego. Opa. Okej. Tutaj trzeba uważać. No to można nieźle failować. O. To było pięknie. Okej. Okej. Następny smok. Ulrik.
A word of caution, little one. Wait until you grow big, <clears throat> like me, before charging those large enemies.
Okej. To zrobię najlepiej zapis kontrolny.
Okej. Lepiej to pomału pójdę, bo nic nie wiadomo. Okej. Grubasa zawsze palić najlepiej. Znowu skrzynki. Jak mi się wydaje, to jest chyba ze 4 światy. Albo 5, nie wiem, nie jestem pewny. Ale wiem, że dużo ich jest dosyć. I kiedyś, jak pierwszy raz grałem w Spyro, to ja częściowo przeszłem. Tylko że bossa nie ogarniałem. Bo boss jest dosyć trudny, znaczy przynajmniej kiedyś był dla mnie trudny. Nie wiem, jak teraz będzie. <laughs>
Spyro! Some big Gnorcs up ahead are wearing armor, and in the ice cave, armor can make their feet very slippery.
Tak to no było tak. Tu wejść mogę, jak tutaj wejdę. Dobrze pamiętam. O kurde, nie wiem, tu coś failuje teraz ostatnio. Może to przez ta kamera, nie wiem, że ustawiłem aktywną. Że kamera szybko idzie. Znaczy w teorii też jest dobrze, że ta kamera szybko idzie, bo mogę szybciej się przemieszczać, jestem bardziej zwinny. To nie ma nic, to jest to. To potrzebuję klucz, okej. Klucz albo coś, co wybucha. O, fail. Czyli ich nie mogę spalić. Ich mogę zrobić... Tak. <laughs> Wow. A tych mogę palić, okej. Jak się nie mylę, to tu gdzieś był jeszcze jakiś fajny sekret.
No zobaczmy, gdzie ten sekret jest, nie wiem. Tu mamy smoczek. Andor. Siemaneczko.
Thank you for releasing me.
Nie ma za co. Wolę, żeby takie coś gadali, że dziękuję, a nie, że cały czas mi mówią, że jak robisz tak, to jest dobrze, jak robisz tak, to jest źle, albo musisz to robić, to jak się to robi.